No to lecimy, Gladiator, najnowsza partia. Zapalaj! Wow. Ale ma dupnięcie. Masakra. Piękna. No i podsumowanko Gladiatora. Słuchajcie, Gladiator był jednak dobrze odpalony. Chińczyki coś tam pomieszały z lądem, bo sprawdzałem jeszcze, pokazywałem tam Darkowi, który ma odpalić. Wszystko się zgadza. Także no szkoda, szkoda, kurde. Co do wyrzutni <laughs> jest naprawdę konkretna, tak jak ta partia starsza. Robi niesamowitą robotę. Efekt to jest raz, ale dwa, te mega, mega pierdolcie. Naprawdę ziemia chodzi przy nich. Nie jest nic tutaj zakoloryzowane. Mają niesamowitą moc. <laughs> Także trzymam kciuki, że nowa partia 2023, która trafi do nas prawdopodobnie wrzesień, październik, będzie również, również taka mocna. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych materiałów. Siemka.